Druga księga Kronik, rozdział siódmy. A gdy Salomon skończył się modlić, spadł z nieba ogień i pochłonął całe palenie oraz pozostałe ofiary, a chwała Pana wypełniła ten dom. I kapłani nie mogli wejść do domu Pana, bo chwała Pana napełniła dom Pana. Wszyscy synowie Izraela, widząc spadający ogień i chwałą Pana nad domem, upadli twarzą do ziemi, na posadzkę. Oddali pokłon panu i chwalili go, mówiąc, bo jest dobry, bo na wieki trwa jego miłosierdzie. Wtedy król i cały lud złożyli ofiary przed panem. Król Salomon złożył w ofierze dwadzieścia dwa tysiące wołów i sto dwadzieścia tysięcy owiec. I tak król i cały lud poświęcili Dom Boży. Kapłani zaś stali na swoich stanowiskach, również lewici z instrumentami muzycznymi pana, które wykonał król Dawid na chwałę Pana, bo na wieki trwa jego miłosierdzie i oddał nimi chwałę. Naprzeciw nich trąbili kapłani, a cały lud Izraela stał. Salomon poświęcił również środek dziedzińca, który znajdował się przed domem Pana, bo tam złożył w ofierze całopalenia i tłuszcz ofiar pojednawczych, gdyż na ołtarzu z brązu, który król Salomon wykonał, nie mogły się pomieścić całopalenia ofiary z pokarmów i tłuszcz. W tym czasie Salomon obchodził święto przez siedem dni, a z nim cały Izrael, bardzo wielkie zgromadzenie, od wejścia do Hamat aż do rzeki Egiptu. Potem ósmego dnia obchodzili uroczyste święto. Poświęcenie ołtarza trwało bowiem siedem dni i uroczyste święto obchodzili przez siedem dni. A 23 dnia siódmego miesiąca król odesłał lud do jego namiotów, radosny i cieszący się w sercu z powodu dobrodziejstwa, które pan uczynił Dawidowi, Salomonowi i Izraelowi, swojemu ludowi. I tak Salomon ukończył dom pana i dom królewski, i szczęśliwie wykonał wszystko, co zamierzył w sercu uczynić, w domu pana i w swoim domu. Potem Pan ukazał się Salomonowi w nocy i powiedział do niego: Wysłuchałem Twojej modlitwy i wybrałem sobie to miejsce na dom ofiary. Jeśli zamknę niebo, żeby nie było deszczu, jeśli rozkażą Sasarańczy, aby pożarła ziemię, jeśli też ześlę zarazę na swój lud, jeśli mój lud, który jest nazywany moim imieniem, ukorzy się, będzie modlić się i szukać mojego oblicza i odwróci się od swoich złych dróg, Wtedy wysłucham go z nieba, przebaczę mu grzech i uzdrowię jego ziemię. Teraz moje oczy będą otwarte, a moje uszy uważne na modlitwę zaniesioną w tym miejscu. Teraz bowiem wybrałem i poświęciłem ten dom, aby tu przebywało moje imię na wieki. Tam będą moje oczy i moje serce po wszystkie dni. Ty zaś. Jeśli będziesz chodził przede mną, tak jak chodził Dawid twój ojciec, i będziesz postępował według wszystkiego, co ci nakazałem i przestrzegał moich nakazów i praw, wtedy utwierdzę tron twego królestwa, tak jak przyrzekłem Dawidowi twojemu ojcu. Nie zabraknie ci potomka panującego nad Izraelem. A jeśli odwrócicie się ode mnie i opuścicie moje nakazy i przykazania, które wam podałem, a pójdziecie służyć innym Bogom i będziecie im oddawać pokłon, wtedy wykorzenię ich ze swojej ziemi, którą im dałem, a ten dom, który poświęciłem swojemu imieniu, odrzucę przed swojego oblicza i uczynię z Niego przedmiot, przypowieści i pośmiewisko wśród wszystkich narodów. A ten dom, który był wyniosły, będzie dla każdego przychodzącego obok przedmiotem zdziwienia, także powie, czemu Pan tak uczynił tej ziemi i temu domowi. Wtedy odpowiedzą, ponieważ opuścili Pana, Boga swoich Ojców, który ich wyprowadził z ziemi Egiptu, a uchwycili się innych bogów, oddawali im pokłon i służyli im, dlatego sprowadził na nich całe to nieszczęście.